Dobry wieczór, mieszkańcy. Ostatnim razem przybliżałem Wam pracę Koła Gospodyń Wiejskich, a dzisiejszego wieczoru chciałem Wam pokazać, jakim niewątpliwym sukcesem mogą się pochwalić nasz zespół Gajkowianie, bo dziś spotykamy się w Operze Wrocławskiej na festiwalu Tradycji Dolnośląskiej.
Gajkowianie z Gajkowa, bardzo proszę.
Nie trać wianka, nie trać, ani mi ty nie płacz, tylko mi ty powiedz, czy mnie szczerze kochasz. Ty... Taka była ich rozmowa. Oj, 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 oj. Ojciec syna wylął pasem, wylął pasem, wylął pasem, a syn ojca pędz od kasem, pędz od kasem, pędz. Za co? Za co? Za co? On miał kurze jajo, kurze, duże, kurze jajo, duże, on miał kurze jajo, kurze, duże, kurze miał. Hej! On miał kurze jajo, kurze, duże, kurze jajo, duże, on miał kurze jajo, kurze, duże, kurze miał. Ojciec leśny trzysta diabłów, kiedy ty nie masz mlyka. Ojciec leśny trzysta diabłów, kiedy ty nie masz mlyka. La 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 la.
Gajkowianie z Gajkowa.